W dzisiejszym magazynie ratuszowym ruszają prace przy strefie gospodarczej, przebudowa ulic na Zasolu, zaproszenie na koncert. Rozpoczyna się jedna z najważniejszych inwestycji miasta w najbliższych 3 latach. Janusz Chwierut, pełniący funkcję prezydenta Oświęcimia, oraz Jacek Skoczeń z firmy Skobud Kraków podpisali umowę na rozbudowę miejskiej strefy aktywności gospodarczej Nowe Dwory.
Tak, podpisanie tej umowy umożliwia rozpoczęcie najważniejszego zadania w budżecie. Jest to najważniejsze zadanie do roku 2015. Realizacja strefy gospodarczej. To zadanie kosztuje 11 milionów złotych. Zyskaliśmy przeszło 6 milionów złotych wsparcia ze środków europejskich.
W pierwszym porywie to będziemy robić koncepcję. Za około miesiąc do 45 dni będzie przedstawiona do zatwierdzenia w urzędzie koncepcja. Następnym etapem będzie projektowanie, które będzie trwało, no myślę, bo tam są procedury uzyskania pozwolenia na budowę, no to myślę, że do wiosny, może nawet lata przyszłego roku, a później będzie etap właśnie wykonawstwa, no i wykonawstwo będzie trwało 2 lata do końca 2014 roku, nawet do początku 2000, znaczy do stycznia 2015 roku.
Za blisko 11 milionów złotych nowe tereny inwestycyjne przy ulicy Fabrycznej zostaną wyposażone w drogę serwisową. Do 2015 roku powstanie też drugi inkubator przedsiębiorczości. Całość zostanie oświetlona i skanalizowana. Poszerzona strefa obejmie też tereny specjalnej strefy ekonomicznej.
Powstaną zapewne takie firmy jak ta, co za nami, która tutaj jest zlokalizowana. To jest przestrzeń około 20 hektarów, która, mam nadzieję, w najbliższych latach zostanie właśnie zagospodarowana takimi firmami. Umożliwi to przede wszystkim powstanie firm i nowych miejsc pracy, a przecież to jest najważniejsze wyzwanie, które stoi przed nami.
Inwestycja będzie wykonana w systemie zaprojektuj i wybuduj.
To znaczy my się specjalizujemy w tego typu inwestycjach, niemniej każda inwestycja jest jakimś tam wyzwaniem i staramy się robić to jak najlepiej.
Miasto z budżetu przeznaczy na inwestycje około 5 milionów złotych. Inwestycja zakończy się w 2015 roku. Planowany profil miejskiej strefy gospodarczej to firmy z branży chemicznej, logistycznej oraz transportu i spedycji. Długo oczekiwane inwestycje na Zasolu są już w toku.
No to miał być tutaj zrobione, no ale ja akurat mieszkam po drugiej stronie, to ja bym wolał, żeby mi tam na Orłowskiego robili, a nie tutaj, no ale to każdy, gdzie mieszka bliżej, no to tego, ale tutaj też, bo to rzeczywiście tutaj było, te chodniki to są, tu jak już w ogóle wszędzie to są tak zniszczone, że tu można sobie nogi połamać.
To jest jak najbardziej wskazane, no pewno, wiadomo, że to muszą po kolei zrobić, bo to się nie da tak naraz wszystkiego.
Ruszyły już prace przy ulicy Szarych Szeregów. Przebudowany będzie odcinek od skrzyżowania z ulicą Obozową do skrzyżowania z ulicą Krętą. Droga była częściowo zapadnięta i miała liczne uszkodzenia. W trakcie inwestycji wykonana zostanie nowa nawierzchnia ulicy i chodniki. Zrobiona też będzie kanalizacja sanitarna i deszczowa oraz parkingi. Koszt wykonania przebudowy ulicy wyniesie ponad 1 000 000 złotych, z tego blisko 800 tysięcy miasto pozyskało z Oświęcimskiego Strategicznego Programu Rządowego. Na czas inwestycji autobusy MZK będą jeździć ulicą Garbarską i dowozić pasażerów tak jak do tej pory do ośrodka zdrowia. O konieczności przebudowy ulic Jana Pawła II i Łukowej mówiło się już od dawna. Na przeszkodzie stały jednak sprawy natury formalno-prawnej. Udało się jednak je pozytywnie załatwić i miasto przygotowuje się do remontu ulic. Prace rozpoczną się jeszcze w tym roku, a zakończą pod koniec lipca 2013 roku. W trakcie inwestycji wykonana będzie kanalizacja deszczowa i sanitarna. Ulice zyskają nowe nawierzchnie i oświetlenie. Remont będzie kosztował blisko 1,5 miliona złotych.
Przede wszystkim ze względu na bardzo zły stan techniczny oraz konieczność poprawy bezpieczeństwa i zwiększenia liczby miejsc parkingowych. Te roboty zarówno na ulicy Szarych Szeregów, jak i na ulicy Jana Pawła II i Łukowej będą związane z robotami związanymi z kanalizacją deszczową, z kanalizacją sanitarną, a także wykonaniem nowych chodników i nowej nawierzchni dróg.
Trwa remont elewacji Oświęcimskiego Centrum Kultury, co nie przeszkadza w organizacji imprez kulturalnych. Jedną z ciekawszych będzie koncert Orkiestry Akademii Beethovenowskiej.
Rzeczywiście w Oświęcimiu odbędzie się koncert symfoniczny. Rzadko mamy okazję gościć orkiestrę symfoniczną. Udało nam się i 14 października o godzinie 19 w sali widowiskowej Oświęcimskiego Centrum Kultury odbędzie się koncert Orkiestry Akademii Beethovenowskiej z Krakowa pod dyrekcją pana Sebastiana Perłowskiego. Jest to jeden z koncertów organizowanych w ramach cyklu Jeszcze Polska Muzyka. Jest to przedsięwzięcie współfinansowane przez województwo małopolskie oraz miasto Oświęcim. W koncercie zaprezentowane będą utwory mniej znanych, aczkolwiek bardzo wybitnych polskich kompozytorów, a także Haydna. Oprócz orkiestry wystąpią także soliści. W związku z tym myślę, że warto tego dnia, zwłaszcza że jest to dzień wolny od pracy, wybrać się do Oświęcimskiego Centrum Kultury. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. Bilety są w cenie bardzo promocyjnej ze względu na dofinansowanie, o którym mówiłam wcześniej.
Bilet kosztuje 30 zł, są jeszcze do nabycia w Oświęcimskim Centrum Kultury. Myślę, że to jest wydarzenie, które warte jest odnotowania i zauważenia i dlatego bardzo serdecznie mieszkańców Oświęcimia i okolic zapraszam.
W programie koncertu znajdą się symfonie D-dur Franciszka Pietrowskiego, koncert fletowy Servio Mercadantego, symfonia nr 70 D-dur Józefa Haydna oraz Allegro molto presto Franciszka Lesla. Bilety w cenie 30 zł parter, 25 zł balkon do nabycia w kasie OCK.